Nazywam się Maciek Adamczak i od lat jestem w związku z Renatą. To, co zaraz zobaczycie, może wam się wydawać zwykłą historią, która mogła dopaść każdego z was. Ja i Renia kochaliśmy się i nasze życie upływało w uczuciu słodkiej nostalgii.
Twoja czarna skóra jest nietknięta.
Razem prowadziliśmy kanał próbujący uświadomić społeczeństwo o zagrożeniach związanych z szerzącą się nieprawdą.
Nie wiem, kochanie, czy w ten sposób mamy robić, przecież przechwalamy się, my też jesteśmy zmanipulowani, musimy jakoś to wytłumaczyć, że nie jesteśmy ekspertami.
Po pewnym czasie jednak związek z Renatą nie był już tak upojny. Czułem się, jakby ktoś nagle zaciągnął hamulec ręczny. Wszystko zatrzymało się.
No i Mani, jak tam z tą twoją dupą?
No wiesz co, jakby ci to powiedzieć, już troszkę jej nie ma, bo teraz się spotykam z inną, z lepszą, z Solaris. Jestem wolny w końcu, uwolniłem się od niej.
Co? Tą pustą z solarium?
Od tego się zaczęło. Od tego się zaczęło.
Tak, no tak, ona jest lepsza, naprawdę, czuję się w końcu wolny, tylko nie wiem, co jej kupić, wiesz.
No jak to co? Grotto!
Dobre!
Wiedziałem, że mnie zdradza. Zemszczę się.
Uzależniony! Ja nie wiem, co mam zrobić, ona mi chyba goni.
Jak masz hajs, to wszystko da się rozwiązać.
Nie umiem opisać tego uczucia po prostu, kiedy chcesz pomocy, a jej nie dostajesz.
Nie wiem, co robić.
Jest ich za dużo. Uciekaj.
Popełniłem błąd, zdradziłem. Nie idzie to tak, jak miało iść. To nie pójdzie w ten sposób.